Stanisław z programu Rolnik szuka żony jest bohaterem, który na razie wzbudza mieszane uczucia u widzów. W ostatnim odcinku przywitał w swoim domu trzy kandydatki. Zaprosił do siebie Teresę, Roksanę i Aleksandrę. Przy okazji fani programu mieli okazję zobaczyć z bliska dom rolnika, a raczej dworek, w którym mieszka. Miejsce jest malownicze i robi wrażenie. Rolnik szuka żony. Widzowie są zgodni, Stanisław nie ma domu. To jest pałac, Stanisław już w pierwszym odcinku show został nagrywany na terenie swojej posiadłości. Wówczas widzowie mieli okazję podpatrzeć między innymi kuchnię rolnika. Jednak nie wszyscy widzieli zerowy odcinek, a dopiero teraz niektórzy zobaczyli, jak mieszkają uczestnicy. Przyjazdy kandydatek pokazały teren domu w całej okazałości. Budynek, do którego Stanisław wprowadził uczestniczki, zrobił wrażenie na widzach. To zabytkowy biały dworek z okazałymi schodami i metrażem. Na wejściu znajduje się wielki hol. Stanisław nie ma domu. To pałac. Właśnie brakowało mi tam kamerdynera i szeregu służby. Pusto strasznie w tym pałacu, a i panicz jakiś chłodny, jak podłoga z marmuru. Rezydencja Carringtonów. Pewnie kamerdyner i służba dostali wolne na czas kręcenia programu, skomentowali fani programu na Facebooku. Zdjęcia zobaczycie w naszej galerii nad tekstem. W ostatnim odcinku nie zostały pokazane wszystkie zakątki domu. Zobaczyliśmy, jak kandydatki spędzają czas z rolnikiem w okazałej altanie za domem. Kobiety zostaną tam 5 dni, podczas których będą zabiegać o uczucie. Poznają także specyfikę pracy w gospodarstwie Stanisława. W następnych odcinkach zobaczymy pokoje, w których mieszkają dziewczyny oraz inne pomieszczenia w rezydencji. Zobacz też, to rolnik szuka żony czy jednak domowe przedszkole? Widzowie nie mają wątpliwości. Powinny iść do piaskownicy. Więcej informacji o Rolnik szuka żony znajdziecie na stronie głównej Gazeta. Pyl więcej niż więcej niż więcej niż.